Siemaneczko wszystkim. Wieczorne obejście gołąbków. Mamy pięć na plusie z wieczornej gonitwy z sąsiadem. Siedzę tutaj w klateczce. O. Mamy trzy ciemne i dwa Budapeszty. Wszystkie są do sprzedania. Wszystkie mamy do sprzedania. Pięć sztuk. Takie potki. Dwa grochy. Czy to trzy grochy? Dwa grochy, jeden czarny i dwa siwe peszty. Jeden do taki sobie. Czempiony. Czempiony. Złapane. Co tu jeszcze? Wezmę tam. Takie. Za pięć cztery dyszki. Jakby ktoś chciał. Ale nie wysyłam. Bo nigdy nie wysyłałem i nie wiem, jak to się nawet robi. Tutaj trochę naniosło jajców. piętnaście par ciemnych ma jaja. Co tu jeszcze? Peszty posegregowane. dwadzieścia Budapesztów jeszcze jest bez pary. Tam widziałem dwie pary się zaczyna już robić. Ogólnie prawie będzie na zero, jak tak przepatrzyłem. Może coś tam puste będzie. Zostanie, ale prędzej samce jakieś peszty chyba. Segregacja totalna. Tutaj są wszystko w parach. Wszyściuchne. Poparzone. Siedzą. Teraz będę dopuszczał tutaj z tych pesztów, co się będą tam parzyć, będę wpuszczał tutaj. <clears throat> Deresie też tutaj włożyłem. Jak się parzą.
Sporo jest jajek chyba. Jak to wygląda? Trochę czasu na nie straciłem. Poznaczyłem na lotkach wszystkie pary. Przynajmniej wiem, o co chodzi. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Typlery też zaparzyłem. Czarne. Jedną parę. Druga też chyba się przyparzyła. Też się wpuszczę tutaj. Tu jest dużo miejsca wolnego. Więc się tutaj parzą. Paru kolegów pisało, że jeszcze jest czas na młode. Może jest czas, ale powiem wam, panowie, że jak wcześniej by uchował czterdzieści młodych, by mi starczyło nawet na tyle, co mam. Ale wiecie, jak wcześniej on się wykluje, młody jest, one są bardziej takie żwawsze te gołębie, po pierwsze, a później wiecie, jak przyjdzie upały, to się właśnie później dzieje. Jakieś jajko na podłodze leży już. To się później właśnie dzieje. Uchowałbym czterdzieści, zaszczepił i by było git. Pewnie więcej będzie, ale to zostawiam tylko ze cztery dychy i wybiorę najlepszych i resztę do sprzedania. Powiem tak, panowie i panie. Kolega ma dla mnie samca Rumuna. Muszę rozparzyć wyszwanca siwego. Może jakaś normalna para będzie.
Dobra, trzeba gasić to towarzystwo. Jakby kogoś interesowały te gołąbki łapane, to cztery dyszki za te pięć sztuk. Myślę, że dobra cena. Akurat będzie worek zboża, mieszanki. Worek mieszaneczki będzie za to. Będzie malina, ale odbiór osobisty, bo ja nie wysyłam. Chodzi o ścisłość. I co tutaj więcej mogę dodać? Pozdrawiam wszystkich gołębiarzy z targu, z Wyszkowa, co mnie oglądają. Jutro nas nie ma, bo nie ma czasu na pieszczoty. Trzeba się brać za robotę. Jak to mówią, trzeba orać, trzeba siać, a nie z polem w chu grać. Tak to jest. Jutro prace polne będą. Powiem wam, ten boczaty, nie wiem czy go widać, bo odsunę to. Boczaty tam z tyłu jest koroniaty. Był dzisiaj u sąsiada, myślałem, że dupę umoczy. Co tam jeszcze było dzisiaj u sąsiada? Yy, była u sąsiada moja siwa czaposzka. Chyba ze trzy ciemne. Nie wiem, czy coś umoczyło dupę, czy nie. Nie mam pojęcia. Z ciemnych. Może i coś tam umoczyło. Jak umoczyło, to trudno się mówi. Ale żałobnik się ocknął i przyszedł. Czaposzka tak samo. Ciemny. Jak to mówią, dobrze jest. No. Dobra, jeszcze raz panowie i panie, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzięki za subskrypcję, za oglądanie. Piszcie, jakby ktoś był zainteresowany tych, tymi gołębkami, to napisać i można będzie podjechać. Dobra, jeszcze raz trzymajcie się. Do następnego filmu. Strzałeczka.